Przed nami walka finałowa w tej kategorii z czerwoną szarfą Domicjan Jędrzejewski z Gdańska, bez szarfy Dawid Kuszmar reprezentujący Złocieniec. Przy, przygotowują się do swojej finałowej walki, przepraszam, do walki numer dwadzieścia dwa Julia Sułecka z Wojny Dobrzynia i Aleksandra Wierzbowska reprezentująca Solec Kujawski. Na macie zielonej, tak zwanej
Do przodu, Nikodem, do przodu!
którą o trzecie miejsce Julia Żelazek z Bydgoszczy, a w tej chwili trwa walka finałowa w tej kategorii pomiędzy Roxaną Pasławską z Gdańska z czerwoną szarfą, bez szarfy Weronika Kochopacz reprezentująca Gdańsk.
Do przodu! Dawaj, Nikodem!
To jest walka
Nikodem, do przodu, do przodu!
na macie przynajmniej na razie.
Do przodu! Dawaj, Nikodem! Dobrze! Nikuś do przodu! Głowa, głowa! Dobrze! Głowa! Głowa! Tak jest, bardzo. Dogrywka.
Na niebieskiej macie sędziowie podyktowali jednominutową dogrywkę.
Tymczasem na macie zielonej zakończyła się walka finałowa w kategorii kobieta dziewcząt piętnaście szesnaście lat Open, w którą jednogłośnie decyzją sędziów wygrała Weronika Kopacz z Gdańska, zdobywając tytuł mistrza województwa kujawsko-pomorskiego.
Do końca, do końca! Dobrze! Dobrze! Dawaj! Do końca, do końca!
I to była ostatnia przynajmniej na razie walka na macie zielonej.
Głowa, głowa! Do przodu!
Dziękuję serdecznie.
Do przodu cały czas!
Do przodu, do przodu!
Nikuś, walcz!
Nikodem, kop, kop! Kop! Dobrze, do końca, do końca!
Nikuś! Nikuś, dobrze!
Na macie zakończyła się finałowa walka w kumite chłopców
Dawaj, dawaj!
Do przodu, Nikuś!
jedenaście dwanaście lat do trzydziestu pięciu kilogramów.
Głowa, głowa!
Sędziowie zarządzili
Walcz, Nikuś, walcz!
Cały czas, cały czas! Cały czas! Do końca!
Walcz! Walcz, dobrze!
Kop!
Dobrze!
Dobrze! Kopnij!
A tak!
Dobrze!
Dobrze, teraz wygrał.
Brawo.
Na macie niebieskiej walkę wygrywa Kempa Nikodem, jednocześnie zdobywając trzecie miejsce w swojej kategorii.
Trzecie miejsce.
Do walki numer dwadzieścia pięć o pierwsze miejsce zapraszam Chmiele-, Chmieleckiego Łukasza z Chełmna i Siałkowskiego Nikodema z Goluba Dobrzynia.
Trzecie miejsce zdobył.
Do walki numer dwadzieścia sześć na niebieskiej macie przygotowuje